Tu dzieci mają głos.
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj przed nami wyjątkowa książka pod tytułem Zaginiony Ollie. Wydawnictwo Poradnia K, a ze mną Staś, który książkę przeczytał, zna. No i jakie są Twoje odczucia?
Moje wrażenia są bardzo dobre, bardzo ciekawa i poruszająca książka.
Okej, może zacznijmy od początku. Kto to, co to jest Ollie?
Ollie to taka pluszowa zabawka, taki króliczko miś, coś takiego, którego uszyła mama Billy'ego, czyli chłopca, który jest też w tej książce jednym z głównych bohaterów. I kiedy w szpitalu na poczekalni czekali, aż doktor przyniesie im wiadomości, ponieważ ich synek Billy miał dziurkę w sercu niestety, no to szyła sobie takiego dla niego króliczko właśnie misia. Potem okazało się, że Billy jest zdrowy, że dziurka jest mała i się po prostu sama zagoi.
A zabawka została.
Zabawka została i stała się ulubieńcem małego chłopca.
Mhm. Okej, czyli już wiemy, kim jest Ollie, kto to jest Billy, no a dlaczego ta książka jest taka ciekawa? Dlaczego nie mogłeś się od niej oderwać?
Bo ma dużo zwrotów akcji, jest ciekawa, są tutaj dwa wątki poruszone.
A jakie?
One są tutaj oddzielone kolorami stron, co ciekawe, co jest bardzo interesujące. Białe strony, takie czyściutkie, jak biel, są o bohaterach pozytywnych, czyli o Olim, o Billim, o jego mamie, tacie, no i o innych takich wesołych postaciach i pozytywnych. A na ciemny, taki brązowawy, że tak powiem, brudne takie strony jakby, takie rdzawe, są o negatywnych bohaterach, których też tutaj mamy.
Takie rdzawe. A kto jest tutaj negatywnym bohaterem? Czy zdradzisz rąbka tajemnicy?
Oczywiście zdradzę, negatywnym charakterem jest klaun Zozo, który kiedyś był królem klaunów w grze Dołóż Zozo w Luna Parku i był bardzo wesołą postacią, ale potem park zamknięto i odebrano mu jego jedyną miłość życia, czyli tancerkę.
I zabrała ją jakaś dziewczynka, a potem park zamknięto na zawsze. No i ten klaun popadł w taką jakby depresję trochę i zaczął zbierać różne rzeczy do swojej takiej groty, którą znalazł, i stworzył w niej swoją bazę taką tajną. I stworzył taką, z tych części, które tam poznosił, stworzył armię ciarek, czyli takich mechanicznych stworków trochę z różnych części. Zabawek, części, torów na przykład, puszek. No i były bardzo złe, nikczemne. I dla tego Zozo, który chciał się zemścić za to, że mu zabrano tą tancerkę, to zaczął rozkazywać ciarkom, żeby znosiły ulubieńców. One tak chodziły wszędzie, porywały zabawki, przynosiły do groty, tam je torturowano, no niestety.
Wow, czyli normalnie kryminał, sensacja, thriller. W jednym.
Tak jest. No a że Oli był ulubieńcem, no to polowały też na niego.
O kurczę. Słuchaj, książka, jak mówisz, pełna zwrotów akcji, sensacyjna wręcz. Nie przeraża cię ilość stron?
Jest 300 stron, ale się fajnie czyta, łatwo. Na początku się tak trochę przeraziłem, ojeju, 300 stron, to będzie trochę dla mnie wyzwanie, ale tak wciągające, że nawet nie zauważyłem, kiedy byłem w połowie książki.
Duży druk, czytelny. <clears throat> Fajnie, że jest to podzielone na rozdziały. Bardzo, bardzo mi się podoba to, co zrobił wydawca, czyli podzielenie w ogóle historii na białe strony o pozytywnych bohaterach, o czym wspominałeś, i na te rdzawe, o tych negatywnych. Świetnie jest to podzielone. A powiedz mi w ogóle środek tej książki, środki, jak ci się podobały ilustracje, bo one są dosyć takie, kurcze, mroczne.
Tak, niektóre przerażające, niektóre fajne, znaczy takie pozytywne, wesołe, ale niektóre, no niestety takie mroczne bardzo właśnie, dużo ciemności w tych obrazkach, ale są też kolorowe i bardzo starannie narysowane. I też ciekawą kreską, która przyciąga wzrok.
To jest ważne.
Tak, ważne.
Odchodząc na chwilę od książki, strata ulubionej zabawki to jest coś fajnego?
No nie, na pewno nie. Jeśli ją się bardzo lubiło, to tak, ja to jak najbardziej to musi boleć, jeśli się ją straci.
Masz jakąś ulubioną zabawkę, której nie chciałbyś nigdy stracić?
No mam.
A mogę wiedzieć?
Mojego misia.
I jakbyś stracił, to byś poszedł go szukać?
Poszedłbym.
Tak jak główny bohater Billy.
Tak jest. Poszedł tak samo jak ja bym to zrobił, poszedł szukać Oliego, ale nie będę zdradzał dalszej części książki, która naprawdę jest interesująca, więc warto taką książkę mieć w swojej bibliotece, w domu, na swoich półkach i nie żeby się kurzyła, nie żeby łapała kurz, tylko żeby ją sobie czytać, bo bardzo fajna, wciągająca, właśnie dużo zwrotów akcji, świetne opowiadanie, bardzo polecam.
Dziękuję ci bardzo.
Proszę bardzo, pa!